Zaczyna się sezon jeżdżenia po starociach. Trochę będzie trzeba się poszlajać po różnych ciuchlandach. Więc dzisiaj będzie książka czterdzieste, pięćdziesiąte, sześćdziesiąte. Cześć, nazywam się Kajani. Jestem kolekcjonerką, jestem rekonstruktorką, piszę tematyczne artykuły, prowadzę wykłady i warsztaty, a w tej serii pokazuję książki godne polecenia. To jest mój całkiem niedawny zakup. Przyszedł do, dosłownie kilka dni temu. Yy, przepraszam bardzo, yy, bo ja ten filmik puszczę pewno za jakiś czas. Yy, ja to zamawiałam na swoje urodziny i przyszło w marcu. Także prawie zdążyło, tam ten tydzień czy dwa poślizgu się nie liczą. Książeczka jest, jak widać, formatu zeszytowego, Schiffera. Jest tu bardzo dużo kolorowych zdjęć, ale właśnie, tu są tylko zdjęcia. Tu praktycznie nie ma tekstu. Macie zdjęcia, macie ceny, ceny są dość stare, bo to są sprzed chyba jeszcze lata dziewięćdziesiąte ta książka. E, biżuteria, akcesoria i, i takie tam. E, ja bym wolała jednak z tekstem, już nie mówiąc o tym... No, czekajcie. Sposób, foto, fo, sposób fotografowania mnie rozwalił, mianowicie spójrzcie na to zdjęcie na dole. Ktoś zrobił zdjęcie, jak to leżało na fotelu i takie puch, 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 sodeczki. Po prostu cudnie. A te z kolei są robione tak, jak się położy na podłodze i się robi z, wiecie, z poziomu normalnie, że się stoi i też te proporcje są takie kopnięte. <clears throat> Ale, ale jest tu dużo zdjęć. To trzeba przyznać, że są dużo zdjęć jest i te ubrania przynajmniej wyglądają na prawidłowo wydatowane. Więc to, czy wy to chcecie, to musicie sami zdecydować.